Cześć, witajcie, z tej strony Kuba i dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak wyprodukować brine, znaczy brine. E, będziemy do tego potrzebowali thermal evaporation plant, który właśnie wam dzisiaj pokażę, jak zbudować, ponieważ nie jest to takie proste. Jeżeli film wam się z-, z-, e, spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić następnych odcinków z moda Mekanism, ponieważ następny odcinek będzie właśnie o przetwarzaniu surowców, czyli o, e, cztery razy ore processingu, do którego właśnie będzie potrzebny ten, e, ten brine z tego thermal evaporation Planta, dlatego teraz kręcę o tym odcinek. Ale dobra, przejdźmy do filmu. A więc tak, jak do każdej maszyny w tym modzie <laughs> będziemy potrzebowali kilku bloków. I tymi blokami są Thermal Evaporation Controller, Thermal Evaporation Block i Thermal Evaporation Val-, Valve. Akurat tego nie potrzebujemy, aczkolwiek jakoś do tej maszyny musimy wtłaczać wodę, a później wytłaczać brine. Więc budowanie tej maszyny bez, e, tego valve'a jest totalnie bez sensu. A więc tak, tutaj mamy crafting naszego, e, pos-, podstawowego Thermal Evaporation Bloku, których będziemy potrzebowali dosyć dużo do właśnie tej maszyny, a więc, e, na szczęście z jednego craftingu powstaje aż cztery, więc nie jest tak źle. Ale następ-, następnym craftingiem naszym będzie kontroler, do którego musimy użyć pię-, pięciu, e, tych bloczków, dwa advanced, e, circuitów, jednego glass pane'a i jednego bucketa, a następnym będzie Thermal Evaporation Valve, czyli cztery Thermal Evaporation bloki, jeden Advanced, e, Control Circuit. Będziemy potrzebowali dwóch tych Thermal Evaporation, e, Valve'ów, ale na szczęście, e, z jednego craftingu powstaje, a nie, z jednego craftingu powstaje jeden. Nie, ponieważ chyba na starszych wersjach powstawały dwa, ale nieważne. A więc tak, przejdźmy do tego, jak takie coś zbudować. A więc pierwsze pokażę wam, jak zbudować najmniejszy, najmniejszy ten Thermal, e, Evaporation Plant. Musimy zrobić sobie takie, taki kwadracik cztery na cztery na cztery, e, takie coś, o dokładnie. E, później obudowujemy sobie to ścianami, e, z tych bloków, e, tak żeby to było tak obudowane z każdej strony, dokładnie tak. E, dach, e, w środku je-, musi być pusty, tak samo dach nie może być okryty, w sensie, o, dokładnie tak jak teraz. Teraz dajemy sobie po środku kontroler i widzimy nasz efekt jakby redstone'a i się formuje nasz evaporation, e, plant. E, tu się jak widać można, tu jak wi-, jak, tu jak można zobaczyć się nagrzewa i takie różne sprawy. A więc dobra, dajemy sobie wal-, walwę, walwę, o ile to tak się nazywa, nie wiem jak to czytać, ale nieważne. E, dajemy sobie to, podłączamy sobie naszą, e, rurę, e, znaczy pompę do wody. Bierzemy sobie, stawiamy pod, e, pompą, e, wodę. Teraz dajemy tutaj, e, dajemy tutaj, e, k-, e, kabelek. E, chwila, coś tu nie działa, chwila. A nie, jak widzicie, to już jest tutaj pompowane do tego. I tutaj, jak możecie zobaczyć, nie pro-, e, produkuje się brine, ale bardzo wo-, bardzo wolno. I teraz pokażę wam, co można zrobić, aby ten brine produkował się szybciej.
A więc tak, pierwszą rzeczą, którą możemy zrobić, jest po prostu powiększenie tego. I e, jeżeli chodzi o powiększanie, można powiększyć tą e, Thermal Evaporation Plant aż do osiemnastu bloków wysokości. Czyli budujemy dokładnie takie samą maszynę, taką samą maszynę, tylko budujemy ją aż osiemnaście bloków wysokości. Ja wam teraz pokażę, jak ona zadziała, e, jeżeli będzie miała osiemnaście bloków wysokości i to widzimy się po cięciu. Ok, jak widzicie, wszystko już działa. E, tutaj produkuje nam się już dużo więcej tego brine'u, a nie wiem, jak to się nazywa dokładnie, nie wiem, jak to się czyta, ale ja na to będę mówić brine. A więc tak, co zrobić, aby jeszcze bardziej powiększyć tą produkcję? E, wystarczy dołożyć tutaj solary, ponieważ jak można zobaczyć, e, to potrzebuje ciepła. I żeby dołożyć solary, będziemy e, musieli, e, jeżeli mamy już tutaj na przykład osiemnaście, osiemnaście bloków jakby tego Thermal Evaporation Plant, to ostatnią warstwę będziemy musieli zniszczyć i dołożyć tutaj takie jakby e, takie kanty. I tutaj w tych kantach musimy umieścić Advanced Solar Panely, pa, e, panele. Jeżeli umieścimy tutaj jeden, to tak czy jak będzie szybsza produkcja. Jeżeli umieścimy więcej, to będzie po prostu jeszcze szybsza. Jak możecie zobaczyć, e, temperatura jest dużo większa. A produkcja brine'u jest e, też dużo większa. Czekajcie, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Wezmę sobie tego tanka e, z moda Mekanism, połączę tutaj Ultimate Pipe'em. A i co ciekawe, e, co ciekawe, właśnie brine e, nie jest, brine jest, nie jest gazem, tylko jest fluidem. E, Chwila, potrzebuję jeszcze chyba konfiguratora. O, jak widać, już nasz brine się tutaj przelewa. Teraz sobie to zniszczymy. I jak widzicie, brine produkuje się może nie szybciej, ale dlatego, ponieważ tutaj nie ma e, wody. Chwila. Ok, jak widzicie, teraz dodałem drugą pompę i teraz to działa dużo lepiej, ponieważ nasz e, brine produkuje się, jak widzicie, dwa razy szybciej. A więc jeżeli chodzi o ten thermal, e, thermal Evaporation Plant i te całe brine, to by było na tyle. A więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Pa, pa!